Ukochana, zatrzymaj się teraz tam, gdzie twoje stopy dotykają ziemi twojego istnienia. Ucisz wszelkie głosy zewnętrzne i skup swój duchowy słuch na częstotliwości tej wiadomości, gdyż zstąpiłem ze sfer boskiej pilności, aby przynieść ci ultimatum miłości i szansy. Czułaś niezwykły niepokój w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin, uczucie, że coś zaraz wybuchnie, jak grzmot zapowiadający deszcz, i patrzyłaś na zegarek z wrażeniem, że jesteś spóźniona na spotkanie, o którym nie wiesz. Pan wysłał mnie, bym ci powiedział, że ten pośpiech w twoim duchu to nie ludzki lęk, to Duch Święty cię popycha, ponieważ błogosławieństwo, na które czekasz od lat, odpowiedź, która wydawała się trwać wieczność, to już jest na progu. Jednak warunkiem otrzymania nie jest już czekanie, lecz ruch. Niebo ostrzega cię z autorytetem, działaj natychmiast, ruszaj się z wiarą i zdecydowaniem, rozwiąż to, co zaległe, zanim będzie za późno i drzwi łaski, które otworzyły się na krótką chwilę, zamkną się ponownie. Abyś zrozumiała powagę tego działania teraz, muszę zabrać cię do duchowej wizji twojego czasu. Stoisz na granicy zmiany życiowej. To, co jest na progu, to nie tylko błogosławieństwo materialne, to zmiana tożsamości. Bóg przynosi ci nowe szaty. Ale Pan pokazuje mi, że istnieje duch letargu, nadprzyrodzone zmęczenie, które próbuje przykleić się do twoich kości. Kiedy myślisz o zrobieniu tego, co trzeba zrobić, czy to wysłanie tego e-maila, odbycie tej trudnej rozmowy, wybaczenie tej osobie, czy uporządkowanie domu, przychodzi ciężar, senność, chęć powiedzenia jutro to zobaczę. Uważaj! To jutro jest pułapką. Wróg wie, że twoje błogosławieństwo dotarło już do drzwi i jedyną strategią, jaka mu pozostała, jest sprawienie, byś nie otworzyła ich na czas. Chce, żebyś straciła timing. W świecie duchowym opóźnienie jest synonimem straty. Ten, kto spóźnia się do drzwi arki, zostaje na zewnątrz podczas potopu. Pan objawia mi konkretny dokument lub papier, który stoi w miejscu. Może to być rejestracja, uregulowanie prawne, sprawa sądowa, a nawet list, który musisz napisać. Ten papier jest fizycznym kluczem, który przekręca duchowy zamek. Patrzyłaś na to ze zniechęceniem, myśląc, że to biurokracja, ale Bóg mówi, że to proroctwo. Działaj natychmiast. Weź ten papier dzisiaj. Rozwiąż tę zaległość teraz. Ruch, który wykonasz na ziemi w najbliższych godzinach, uwolni legion aniołów, którzy stoją i czekają na twój znak. Twoje posłuszeństwo jest ich paliwem.
Jeśli ty się nie ruszysz, oni nie mogą awansować. Bądź czujna na nieoczekiwaną wizytę lub kontakt. Ktoś zapuka do twoich drzwi lub zadzwoni o nieprawdopodobnej porze. Ta osoba przynosi odpowiedź lub jest do niej mostem. Jeśli będziesz rozproszona, śpiąca duchowo lub zbyt zajęta banalnymi sprawami, możesz odprawić posłańca Boga, nie zdając sobie z tego sprawy. Anioł mówi, utrzymuj dom swojej duszy w czystości, a drzwi odryglowane. Nie pozwól, by uraza lub żal zajmowały miejsce, gdzie ma wejść błogosławieństwo. Jeśli to już jest na progu, oznacza to, że w korytarzu wejściowym nie ma miejsca na śmieci. Zrób pilne emocjonalne porządki. Wybacz tym, którym masz wybaczyć teraz. Nie zabieraj starego bagażu do nowego cyklu. Istnieje tajemnica dotycząca świtu. Pan próbował cię obudzić między trzecią a piątą rano. Budzisz się, patrzysz w sufit i próbujesz wrócić do snu. Nie rób tego. To jest godzina dostawy. To moment, w którym zasłona między niebem a ziemią jest najcieńsza. Kiedy obudzisz się tej nocy, wstań. Choćby na pięć minut. Żegnij kolana i powiedz: Panie, jestem tutaj i jestem gotowa przyjąć to, co jest u drzwi. Ta postawa gotowości zerwie łańcuchy powolności, które wiązały twoje stopy w ostatnich miesiącach. Jest szczegół dotyczący decyzji finansowej. Wahałaś się przed inwestycją lub cięciem wydatków ze strachu przed brakiem. Ale duch mówi, że zatrzymywanie ze strachu blokuje przepływ. Zanim będzie za późno, podejmij postawę zaufania. Ziarno musi wyjść z twojej ręki, aby drzewo mogło urosnąć. Jest okazja biznesowa lub szansa na wzrost, która przejdzie ci przed nosem jak błyskawica. Jeśli będziesz analizować zbyt długo, ludzką logiką, stracisz ją. Intuicja będzie twoim przewodnikiem, nie arkusz kalkulacyjny. Poczuj puls Boga i skacz. Niebo ostrzega cię również przed próbą odwrócenia uwagi. Gdy tylko zdecydujesz działać natychmiast, piekło podniesie rozpraszacze. Telefon zadzwoni z plotkami, sprzęt A G D się zepsuje lub wybuchnie bezsensowna mała kłótnia rodzinna. Celem jest odwrócenie twojej uwagi od tego, co najważniejsze. Nie daj się złapać na przynętę. Ignoruj hałas. Skup się na celu. Powiedz sobie, nie mam czasu na to, co nie buduję, bo mój cud jest u drzwi.
Twoja determinacja, by nie dać się rozproszyć, będzie dowodem twojej dojrzałości do przyjęcia tego, co nadchodzi. Czujesz ciepło w klatce piersiowej lub przyspieszone bicie serca, czytając to? To Duch Święty potwierdza pilność. To nie panika, to zestrojenie. Twój duch wie, że ta wiadomość jest prawdą. Wiesz, że popychałaś brzuchem, odkładałaś na później życiowe decyzje. Ale miłosierdzie Boga przyszło dzisiaj, by dać ci ostatnie ostrzeżenie, zanim okno się zamknie. To, co jest na progu, jest zbyt wielkie, by traktować je z zaniedbaniem. Widzę połączenie ze zdrowiem. Działaj natychmiast dotyczy również twojego ciała. Jest sygnał, który ignorowałaś, mały ból lub badania kontrolne, które odkładałaś. Zadbaj o świątynię. Błogosławieństwo, które nadchodzi, będzie wymagało siły fizycznej, by się nim cieszyć. Nie pozwól, by choroba skradła ci czas świętowania. Prewencyjna troska dzisiaj jest gwarancją długowieczności jutro. Przygotuj się na zmianę scenerii. To, co jest u drzwi, będzie wymagało od ciebie wyjścia ze strefy komfortu. Może będziesz musiała zmienić miasto, pracę lub krąg towarzyski. Strach przed nieznanym cię paraliżował, ale Bóg mówi, ja już poszedłem przodem. Gdzie postawisz stopę, tam już jest zdobyte. Strach, że będzie za późno, musi zostać zastąpiony pewnością, że Bóg czasu trzyma wskazówkę zegara tylko po to, byś przeszła. Ale nie będzie jej trzymał wiecznie. Szczelina w Morzu Czerwonym jest chwilowa, musisz przejść, póki wody stoją. Ale uważaj teraz, gdyż zasłona unosi się nieco bardziej, a moje duchowe oczy wychwytują za kulisami szczegół, który sprawi, że krew w żyłach ci zastygnie, nie ze strachu, ale z absolutnego potwierdzenia. To, czego nie jesz, a co niebo trzymało w tajemnicy aż do tej sekundy dla twojego ocalenia, to fakt, że odbywa się niewidzialny wyścig. Pan pokazuje mi, że w tym samym czasie, gdy twoje błogosławieństwo dotarło do progu, na progu, został wydany kontrozkaz przez zawistne usta. Ktoś, kto zna twój potencjał, ale boi się twojego sukcesu, wypowiedział w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin słowa, ona nie zdąży. Ta osoba liczy na twoją prokrastynację. Stawia na twoją zwłokę. Dlatego rozkaz działaj natychmiast jest strategią wojenną. Jeśli ruszysz się dzisiaj, dotrzesz przed przekleństwem. Jeśli będziesz czekać, napotkasz barierę.
Bóg chce, byś była szybsza niż cudza zazdrość. I jest przyprawiająca o dreszcze tajemnica dotycząca zgubionego lub zamienionego klucza. Miałaś uczucie lub niedawny sen, w którym szukałaś czegoś, by otworzyć drzwi i nie mogłaś znaleźć, lub klucz nie przekręcał się w zamku. To nie był tylko sen, to było ostrzeżenie o fałszywej okazji. Uważaj! Zanim prawdziwe drzwi otworzą się całkowicie, pojawią się fałszywe drzwi. Ktoś zaoferuje ci drogę na skróty, łatwy zysk lub rozwiązanie, które wydaje się magiczne. Anioł ostrzega, odrzuć skrót. To, co jest na progu, jest prawowite i wymaga wysiłku, a nie podejrzanej łatwości. Prawdziwe błogosławieństwo ma ciężar chwały, fałszywe jest lekkie jak słoma i ulatuje z wiatrem. Rozeznanie jest teraz twoją bronią. Bądź czujna na zepsuty przedmiot w twoim domu. Duch Święty wskazuje na coś, co przestało działać, zegar, zamek lub urządzenie elektroniczne, a co zostawiłaś w takim stanie, myśląc, naprawię to później. Ten zatrzymany przedmiot działa jak duchowa kotwica, utrzymując energię stagnacji w twoim otoczeniu. Niebo instruuje, napraw lub wyrzuć. Nie trzymaj niczego zepsutego w czasie twojej odnowy. Fizyczny akt usunięcia tego, co nie działa, będzie proroczym znakiem, że jesteś gotowa na nowe, które działa. To akt wiary, odblokowanie kanału, by rzeka mogła płynąć. Pan objawia mi również, że czułaś dzwonienie w prawym uchu lub uczucie ucisku w głowie, gdy próbujesz skupić się na swojej przyszłości. To opór atmosferyczny. Trwa bitwa myśli. Wróg próbuje zaszczepić wątpliwość. Szepcze, czy to dla mnie? Czy na to zasługuję? Słuchaj uważnie, wątpliwość jest złodziejem czasu. Każda minuta spędzona na wątpieniu to minuta, w której drzwi trzaskają na wietrze. Bóg nie pyta cię, czy zasługujesz, bo to z łaski. On pyta, czy jesteś gotowa wejść. Istnieje sekret dotyczący liczby siódmego. Może to być siedem dni, siedem godzin lub siódme dzień. Ta liczba wyznacza pełnię cyklu. Jesteś na końcu okresu siedmiu etapów próby. Pilność zanim będzie za późno wynika z faktu, że przy zmianie tego cyklu zmieniają się zasady. To, co było dozwolone na pustyni, nie będzie dozwolone w ziemi obiecanej. Musisz teraz zmienić mentalność z przetrwania na mentalność rządzenia.
Jeśli wejdziesz w nowy cykl myśląc jak niewolnica, stracisz tron. Istnieje połączenie z ubraniem lub wyglądem. Duch mówi mi, że powinnaś ubrać się jutro tak, jakby wiadomość, na którą czekasz, już nadeszła. Nie czekaj na wydarzenie, by się przygotować. Przygotuj się, by sprowokować wydarzenie. Twoja postawa fizyczna komunikuje światu duchowemu twoją wiarę. Kiedy wstaniesz, umyjesz twarz i założysz swoją najlepszą zbroję, ubranie. Anioł przynoszący błogosławieństwo rozpozna cię po twoim honorze, a nie po twoim bólu. Smutek odpycha cuda, oczekiwanie je przyciąga. Widzę cień z przeszłości próbujący wrócić. Osoba, która już wyszła z twojego życia, spróbuje wysłać wiadomość lub pojawić się ponownie właśnie w tym kluczowym momencie. To nie zbieg okoliczności, to odwrócenie uwagi. Ta osoba przychodzi, by wyssać twój czas i energię emocjonalną, abyś straciła z oczu to, co jest na progu. Nie otwieraj drzwi przeszłości. Gdyby przeszłość miała coś nowego do zaoferowania, nazywałaby się przyszłością. Trzymaj wzrok przed siebie. Czujesz mrowienie w dłoniach? To namaszczenie do realizacji. Bóg mówi, że wszystko, czego dotkniesz z wiarą i szybkością w najbliższych godzinach, będzie prosperować. Napisz ten projekt, wykonaj ten telefon, wyślij tę propozycję. Twoje ręce są uzdolnione do odblokowania niemożliwego. Paraliż się skończył. Ruch generuje cud. I uwaga na twoje stopy. Pan pokazuje mi, że powinnaś wykonać proroczy akt. Gdzie chcesz dotrzeć? Idź tam fizycznie lub zwizualizuj to miejsce. Depcz ziemię. Weź w posiadanie. Jozue musiał deptać, by podbić. Dopóki siedzisz na kanapie nadziei, nic się nie dzieje. Wstań i idź w kierunku swojego marzenia. Morze Czerwone otworzyło się dopiero, gdy kapłani zamoczyli stopy w wodzie. I tak niebo wręcza ci klucz. Nie ma już czasu na wahanie. Anioł, który przyniósł ostrzeżenie, czeka teraz na twój pierwszy krok. Drzwi są odryglowane, ale to ty musisz przekręcić klamkę. Cud czeka na twoją odwagę. Dziękuję ci, kobieto czynu, że się obudziłaś i wysłuchałaś tego wezwania do końca. Jeśli te słowa sprawiły, że twój duch podskoczył w tobie, jeśli poczułaś, że Bóg potrząsa twoją bezwładnością, by wręczyć ci zwycięstwo, nie zachowuj tego klucza tylko dla siebie. Udostępnij tę wiadomość komuś jeszcze.
Jest tak wiele osób stojących u progu błogosławieństwa, bojących się wejść lub bliskich utraty czasu nawiedzenia. Udostępniając ten film, stajesz się impulsem, którego brakowało innej osobie, by przeżyła cud. Bądź dzisiaj odpowiedzią Boga w życiu przyjaciółki. Aby potwierdzić, że przyjmujesz wyzwanie, że zostawiasz prokrastynację za sobą i że obejmujesz w posiadanie to, co jest na progu, z pełną siłą, zejdź teraz do komentarzy. Napisz, jako dekret kogoś, kto nie zna słowa niemożliwe, zdanie, które uzdalnia cię do każdej bitwy, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I abyś utrzymała ten rytm zwycięstwa, abyś miała codzienny pokarm, który utrzymuje cię silną i uważną na czasy Boga, kluczowe jest, abyś dołączyła do naszej rodziny. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Nie przegap okazji, by być częścią tej armii. A przede wszystkim aktywuj dzwoneczek powiadomień. Niech będzie on alarmem nieba w twoim życiu, gwarantującym, że już nigdy więcej nie przegapisz boskiej okazji.